O to, że pisma, które należą do Urzędu Miejskiego w Wasilkowie, w oryginałach zostały przekazane osobie, zostały mi przekazane, tak, w formie oryginalnego pisma. Chciałbym podkreślić, że to jest oryginał. Taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. Jest to bardzo dziwne, bardzo skomplikowane. Według mnie rodzi się takie pytanie, skoro w odpowiedzi na wniosek o informację publiczną, jaką złożyłem, otrzymuję oryginalne dokumenty Urzędu Miejskiego w Wasilkowie z pieczęcią, z naklejką, z kodem kreskowym, rodzi się takie pytanie, jak wygląda archiwum zakładowe tutaj tego miejsca, za którym my stoimy. Jak wygląda te archiwum, skoro tak naprawdę nie wiemy, ile mieszkańców w odpowiedzi na wnioski otrzymuje oryginały. To jest pierwsze moje pytanie. Drugie moje pytanie, a co jest w sytuacji takiej, jeżeli ja otrzymuję takie dokumenty, a co się dzieje z tymi kopertami przetargowymi, które też tak jakby wpływają na dziennik? Czy one też może gdzieś zginą? No nie wiem, ja szukam tego rozwiązania. Więc chciałbym podkreślić, że taka sytuacja miała miejsce.
Co te oryginały zawierają? To są podpisy, to są dane osobowe z adresami, co tam jest, co nie powinno się znaleźć?
Według mnie, znaczy to jest pismo, które dotyczy, które pani Jadwiga Piotrowska wysyła do pana burmistrza. Jest oryginalny podpis pani Jadwigi, są pieczęcie oryginalne urzędu, że takie pismo wpłynęło oraz pieczęć z kodem kreskowym, nalepka z kodem kreskowym, że należy w procedurze urzędu jest tak, że pismo, które wpływa, dostaje nadane od razu numer sprawy. I tutaj widzimy, zostało takie i wydrukowana jest taka naklejka. W tym momencie widzimy, że te pismo wyszło z urzędu. Więc niepokojącą sytuacją jest to, że no, te pisma, no, tylko ile jest jeszcze takich pism, tak? O których my nie wiemy, bo ja przypadkowo po raz pierwszy zwróciłem się z tą sprawą, tak? Ale może są sprawy związane z promocją, może są związane z utrzymaniem dróg, tego nie wiemy. To nie jest kopia, to jest oryginał, to jest pismo, które wpłynęło do urzędu. Tego się nie da podrobić. Tutaj można tak naprawdę naderwać tą nalepkę, zobaczyć, że ona jest po raz pierwszy naklejona i jest własnością Urzędu Miejskiego w Wasilkowie. O drugiej sprawie, która też mnie niepokoi, też chciałbym powiedzieć Państwu, to właśnie jest dalsza odpowiedź. Dzisiaj pozwoliłem sobie zakryć to, żebym to ja nie został, nikogo nie skrzywdził tym, że pokazuję to. Dane, które otrzymałem, Są niezanonimizowane, są tak zrobione, zanonimizowane w taki sposób, że tak naprawdę wszystko można przeczytać. Dlatego udałem się z tymi dokumentami jeszcze niepoprawionymi do mieszkańców, z którymi ja mam kontakt, którzy byli na tym, nie wiem, beneficjentami, czy korzystali czyli byli na tym piśmie. Udałem się do mieszkańców tutaj, w tym przypadku mieszkańców Studzianek. No, pani była zbulwersowana taką sytuacją i poczuła się bardzo skrzywdzona taką informacją, że burmistrz Wasilkowa przekazał jej dane, a na dowód tego dzisiaj rano otrzymałem w formie print screenu potwierdzenie tego, że pani przez to, że zobaczyła te dokumenty, złożyła skargę do urzędu w Warszawie, że jej dane zostały niesłusznie przekazane mojej osobie. I są też następne osoby, o których ja też wiem, o której też byłem, które też zamierzają złożyć takie skargi.
Ile takich osób?
No nie chciałbym na razie mówić, ile osób się zdecyduje, ale na tą chwilę jest jedna, która rzeczywiście zdecydowała się i już w tym momencie procedura się rozpoczęła.
A jeżeli chodzi o te oryginały, to co pan zamierza z tym zrobić? No bo w zasadzie nie powinien pan ich otrzymać, tak?
Dlatego wspólnie z klubem Wspólne Dobro zdecydowaliśmy, żeby nie naciągać, nie robić jakichś dużych afer, żeby nie szkodzić gminie. Zaraz po zakończonej konferencji, w związku z pomyłką pana burmistrza, złożymy na dziennik pisma, które mi zostały przez pomyłkę przekazane. My robimy jakąś awanturę, czy robimy jakąś aferę? Nie. My jako radni jesteśmy po to, żeby mieszkańcy nam asygnowali to, co się im nie podoba. Mieszkańcy zgłosili w związku z tą całą sytuacją, poproszono mnie również o to, żebym zgłosił się do pewnych instytucji, aby przeprowadzić kontrolę w Urzędzie Miejskim w Wasilkowie, w niektórych wydziałach, czy rzeczywiście jest tak jak pan Piotr powiedział, tak dobrze, czy rzeczywiście jest źle. I to nie jest moje widzimisię, ale to jest jawny przekaz większości mieszkańców gminy Wasilków. Także bardzo serdecznie dziękuję. Chyba że Państwo jeszcze macie jakieś pytania.
O jakich instytucjach pan mówi?
Ja dzisiaj rozmawiałem wstępnie z biurem wojewody. Chciałbym się z nim spotkać, porozmawiać, w jaki sposób można by było temu zaradzić. Rozmawiałem też z urzędem, jeśli chodzi o RODO w Warszawie, tak. Myślę, że na pewno w najbliższym czasie będziemy informować, jakie instytucje zostaną poinformowane w związku z wypłynięciem danych, ale także w związku z wypłynięciem oryginalnych pism Urzędu Miejskiego. Dzień dobry. Chcielibyśmy złożyć na dziennik pisma, które chyba powinny być w urzędzie.
W razie chciałbym dostać potwierdzenie tego, że
Ale chcielibyśmy, żeby te dokumenty miały oznakowanie, że one w dniu dzisiejszym wpływają.
wpłynęły.
Tak? Dla nas to jest rzeczą bardzo istotną, bo należymy do ludzi uczciwych, zwracamy dokumenty, które powinny być w posiadaniu Urzędu Miejskiego.
Bardzo dziękuję. Dobrego dnia życzę.
Dziękujemy pięknie.
Do widzenia.
Istotnie pan Ptaszyński wnioskował o wgląd do dokumentów, które są objęte informacją publiczną. W związku z tym, że taki wniosek do nas wpłynął, a wniosek dotyczył wglądu, samego fizycznego wglądu, a nie udostępnienia kopii bądź oryginałów, tym bardziej dokumentów, pracownik merytoryczny, który prowadził sprawę, skontaktował się z panem Ptaszyńskim i umówił się na spotkanie, aby taki wgląd mu umożliwić. Należy podkreślić, że pan Ptaszyński jest radnym powiatowym, osobą zaufania publicznego. W związku z tym, tym bardziej, także na podstawie przepisów, które stanowią o tym, że radny ma też taką możliwość, aby zapoznawać się z dokumentami, zostało mu to umożliwione. Pan Ptaszyński nie kwitował odbioru żadnych dokumentów, kopii, ani tym bardziej oryginałów, co jest oczywiście niemożliwe. Natomiast wszedł w posiadanie dwóch dokumentów, w których wprawdzie nie było danych osobowych, były to dokumenty urzędowe, natomiast z całą pewnością wszedł w ich posiadanie w sposób nieuprawniony. W tym momencie będziemy wyjaśniali sprawę.
Dokumenty wypłynęły, mleko się rozlało, będziecie wyjaśniali sprawę, jakie konsekwencje, jeżeli już tam dojdziecie, kto wydał te dokumenty, jakie konsekwencje będą.
Z całą pewnością żaden urzędnik nie wydał takich dokumentów, ponieważ jeśli chodzi o procedury wewnątrz urzędu, to już je rozpoczęliśmy. Mamy też, jak każdy urząd, inspektora ochrony danych, który zgłosił ten incydent do rejestru i również tę sprawę odrębnie będzie na podstawie odrębnych przepisów wyjaśniał, więc sprawa będzie toczyła się dwutorowo.
Jasne pytanie?
Te dokumenty powinny być w archiwum. W jaki sposób mogły wypłynąć, jeżeli nie przez urzędnika?
Z całą pewnością dokumenty, które były datowane na 13 maja bieżącego roku, nie powinny być w archiwum, tylko bieżące.
No nie w archiwum, w urzędzie, bo były to oryginalne dokumenty z nalepkami. One powinny być w urzędzie. Jeżeli nie poprzez urzędnika, to w jaki sposób mogły się dostać w ręce pana radnego Ptaszyńskiego?
Tak jak już wspomniałam, pan radny Ptaszyński zgłosił się na spotkanie, został na to spotkanie umówiony. Pracownik merytoryczny przygotował teczkę z dokumentami. Oczywiście odpowiednio wcześniej te dokumenty zanonimizował i z kompletem dokumentów udał się na takie spotkanie. Po tym spotkaniu okazało się, że dwóch oryginałów nie ma, a zatem podejrzewamy, w związku z tym, że nie było ani wydawania, ani kwitowania odbioru dokumentów, pan Ptaszyński po 11 dniach, czyli od 7 Sierpnia, bo wtedy było spotkanie, 18 sierpnia ogłasza, że takie dokumenty posiada, co oznacza dla nas tylko i wyłącznie, że wszedł w ich posiadanie w sposób nieuprawniony. One istotnie powinny być w urzędzie, ale też są, ponieważ Urząd Miejski posiada podwójny obieg dokumentów, papierowy jako podstawowy i elektroniczny jako dodatkowy. Zatem w systemie SmartDoc oczywiście wszystkie dokumenty posiadamy, nic nie ma prawa zaginąć. Natomiast też oryginały w formie pisemnej winny być w urzędzie, nie są w tym momencie i musimy to wyjaśnić.